Zatrzymaj się, bo dzisiaj musisz to usłyszeć. To, że kiedyś popełniałaś błędy, nie znaczy, że jesteś złą osobą. Nawet teraz możesz jeszcze czasem wracać do starych schematów, możesz mieć momenty słabości, zwątpienia, chaosu, ale to nie znaczy, że się cofasz. To nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że wciąż idziesz, że próbujesz, że pracujesz nad sobą. Oczywiście możesz wybrać użalanie się nad sobą, ale możesz też wybrać wybaczenie. Tak, możesz wybrać wybaczyć sobie. Wiesz, może nawet byłaś w jakiejś toksycznej relacji, może dałaś się zranić, nie stawiałaś granic, ale to nie przekreśla twojej wartości. To nie odbiera ci prawa do miłości, do szczęścia. Wiesz, może masz nawet w sobie wspomnienia, decyzje, słowa, za które wciąż się wstydzisz. Ja takie mam, ale to nie znaczy, że jestem niegodna i nic nie warta. Dokładnie tak jak ty. Uwaga, to nie jesteś swoimi błędami. Jedno zdarzenie, relacja, jakieś złe wybory, błędy, to cię nie definiuje. Liczy się to, co robisz teraz. Liczy się to, że masz odwagę spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć: tak, popełniałam błędy, ale teraz wybieram inaczej. Bo właśnie świadomość tego to jest pierwszy krok do uwolnienia, do uzdrowienia. Jeśli teraz jest coś, co chciałabyś sobie wybaczyć, napisz to w komentarzu. Nie po to, żeby się tłumaczyć, tylko po to, żeby poczuć wolność. A być może twój komentarz doda komuś odwagi dzisiaj.